Witam Państwa. Tak jak przypuszczałem, mimo nieformalnego paktu o nieagresji na opozycji, podszczypywanki trwają w najlepsze. Pan Czarzasty, szef Sojuszu Lewicy Demokratycznej, dzisiaj w porannej audycji w Radio Tok F M powiedział, że nie wystarczy wpisać w program, że związki partnerskie są ważne. No to są oczywiście podszczypywanki w stosunku do sześciopaku pana Schetyny. Przypomina, że jeszcze niedawno te sprawy Platforma Obywatelska traktowała trzeciorzędnie i obiecuje, że Sojusz Lewicy Demokratycznej, jak dojdzie do władzy, wprowadzi związki partnerskie. A czyli tak jak przepowiadałem, opozycja pożre się o to, kto najbardziej chce umilić życie świntuchom. Czarzasty zamierza bronić homoseksualistów i dlatego organizuje też kolejną prowokację w Białymstoku i zaprasza Schetynę na tę akcję. Oczywiście Schetyna jest od tego, żeby on zapraszał, a nie żeby jego zapraszano, gdyż uważa się za ważniejszego i Platforma Obywatelska w białostockiej powtórce z prowokacji udziału nie weźmie. Pan Czarzasty obwinia Platformę Obywatelską za rozpad koalicji europejskiej i zapewnia, że on sam był lojalny do końca. No, <laughs> jak już, nie, jak już się skończyło, to lojalny nie jest, rozumiem przez to. Schetynę traktowaliśmy jak lidera, a może po prostu jako konia pociągowego, który starych komuchów miał z powrotem na stanowiska wywindować, co niektórym się oczywiście udało. Dalej padają słowa. Platforma Obywatelska wcale nie chce wygrać z PiSem. No tutaj gada oczywiście słusznie. I dalej wróży. Za dwa trzy lata w budżecie zabraknie pieniędzy na programy socjalne, ceny wzrosną, ludzie będą niezadowoleni i PiS załamie się pod swoim ciężarem. Platforma chce na, gra na zwłokę i chce na to cierpliwie zaczekać. Oczywiście z pewnymi tutaj diagnozami można się zgodzić, z pewnymi nie.
A tylko czy na pięćset plus są drukowane pieniądze, żeby wystąpiła inflacja, czy pochodzą po prostu z dochodów budżetowych. I tutaj jest kwestia rzeczywiście, czy tutaj miał, będzie miał ten program wpływ na inflację, czy nie. Widać, że program pięćset plus to coś, co łączy rywali i wspólnym głosem Platforma i S L D wraz z sojusznikami mówią, że trzeba ten program zlikwidować, oczywiście pod pretekstem jakiejś tam racjonalizacji. Ta racjonalizacja będzie wyglądać tak, że nikt nic nie dostanie. Oczywiście Schetyna ma w nosie honorowy tytuł lidera opozycji, bo to jest tak naprawdę tylko grzecznościowa formuła, woli statutowy tytuł szefa swojej partii, a lider największej partii opozycyjnej to poważna funkcja, dobrze płatna i co najważniejsze nie wiąże się z żadną odpowiedzialnością, także Grzegorz Schetyna doskonale wie, jak się usadowić w tej sytuacji politycznej. No i polityczna kwadratura koła. Marcinkiewicz jest w kropce. Nie mógł startować do Parlamentu Europejskiego, bo ściga go komornik za alimenty. Teraz Koalicja Obywatelska weźmie go na listę, jeśli długi spłaci. Ale żeby spłacić, musi zostać posłem i zacząć zarabiać. I tak kółeczko się zamyka. Ja radzę tutaj pójść za radą byłego prezydenta Komorowskiego a i powiedzieć tak: niech, niech pan Marcinkiewicz znajdzie pracę i weźmie kredyt. Nawiasem, chyba nikt nie jest tak zmotywowany jak Kazio, by zostać posłem. A przy okazji przestrzegam Prawo i Sprawiedliwość przed braniem na listy politycznego barachła. Długa lista, no Marcinkiewicz oczywiście był wylansowany przez Prawo i Sprawiedliwość. Ostatnio oczywiście jest postacią jak najbardziej wrogą tej formacji politycznej, no ale ostatnio też nie wyłazi z T V N-u niejaki Migalski, były europoseł Prawa i Sprawiedliwości, dziś pluje na swych dobroczyńców. Kiedyś, no już dłuższy czas temu, nawet z Winnickim w telewizji sugerowali, że, że ja byłem niezbyt lojalny wobec ruchu narodowego i mi tutaj zarzucali jakąś zdradę. Powiem krótko, świnia świni dupę ślini, no ale i Migalski i, i Winnicki obaj rudzi. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. A czy pamiętają Państwo partię o nazwie Twój Ruch? Nie chciałbym nikogo specjalnie dotknąć tym twój, twoim, bo to tam ruchu to tam było sporo, ale na pewno ja i pewnie moi słuchacze nigdy nie mieli wrażenia, że to był nasz ruch.
O partii zapomnieliśmy, ale z racji uzyskanego wyniku otrzymuje z budżetu państwa, czyli z waszych podatków, <laughs> i tutaj akurat opozycja nie marudzi o złamaniu budżetu, inflacji i innych tego typu dyrdymałach jak przy pięćset plus, otrzymuje ta formacja nieistniejąca ponad milion złotych rocznie i będzie otrzymywać do jesieni, do końca kadencji. Ciekawe jest to, że składkę partyjną płaci zaledwie dwadzieścia sześć osób, czyli nie ma zwolenników i my musimy płacić haracz zupełnie nie wiem dlaczego. A składki tych członków to zaledwie czterysta trzydzieści pięć złotych rocznie. Partia nie wystawia od dawna w żadnych kan-, żadnych kandydatów w żadnych wyborach, nie uczestniczy w żadnych koalicjach, a ostatni wpis na Twitterze jest sprzed roku. Na co wydają kasę palikociarze? Otóż prawie sto osiemdziesiąt tysięcy złotych poszło do radcy prawnego Łukasza Piłasiewicza, członka partii. sto osiemnaście tysięcy do Danuty Wójcik, działaczki partii i jej firmy doradztwa podatkowego. Podobne sumy wypłacono też działaczce partii Bogusławie Życińskiej i jej biuru rachunkowemu. Czyli gro dotacji idzie do firm członków partii, które oczywiście niewiele tam mają do roboty, te firmy, no i członkowie rzecz jasna. A na catering poszło też za którymś razem piętnaście tysięcy złotych. A co, jak nie za swoje, to można konsumować drogo. No uważam, takie jest moje zdanie, czy Państwo podzielą tę opinię, bo ja uważam, że partie powinny być wyłącznie utrzymywane ze składek członkowskich i darowizn, nie żadnych tam dotacji państwowych. Ja uważam, że skoro partia, partie już muszą nas skubać, to niech przynajmniej mają obowiązek startu w wyborach. Jak się okaże, że nie są w stanie zebrać podpisów, nie chcą startować w wyborach, to ta dotacja powinna być natychmiast zatrzymywana. Jak można ludziom, którzy zupełnie niczego nie robią, tak wielkie sumy pchać do portfela? I sprawy zagraniczne. Niemcom nie podoba się nowy brytyjski premier. I to szerokie spektrum prasowe marudzi. Frankfurter Allgemeine Zeitung nazywa Johnsona narcyzem. Lewicowy Tagesspiegel straszy, że ten uderzył w zupełnie inny ton niż Theresa May. Zapowiedź, że Wielka Brytania opuści Unię bez żadnego, bez umowy i do trzydziestego pierwszego października oznacza wypowiedzenie wspólnocie wojny. May optowała za Brexitem z umową. Johnson uważa, że Unia jest zajadła I to z jej winy umowy żadnej zawierać nie chce. Skrajna lewica ustami Tageszeitung straszy, że grozi obniżenie poziomu życia mieszkańcom Unii Europejskiej po Brexicie, także Brytyjczykom, i kpi z fryzury nowego premiera. Krytykuje też brytyjski system polityczny, zadawanie pola populistom oczywiście. No Niemcy też dają ostatnio coraz więcej pola populistom. Redakcje widzą podobieństwa Trumpa i Johnsona. Jakież to są podobieństwa? Oczywiście fryzura, no co najgorsze, obaj są blondynami, jeszcze nikt tego nie, nie zwrócił uwagi, bo bycie blondynem, no to może zwłaszcza Niemcom nie wypada o tym mówić, bo tam mieli najpierw blondyni być siłą przewodnią Europy, ale sam Hitler żadnym blondynem nie był, no to lepiej o tym nie gadać. A y, oczywiście piętnują obu polityków Niemcy za tęsknotę za wielkością ich krajów, tak jakby to Niemcy nie tęskniły za wielkością, <laughs> zwłaszcza trzeciej Rzeszy. No oczywiście za narcyzm. Obu polityków nazywają, nazywają przypadkowymi osobami na swych urzędach. No przypadkowymi, bo e, obaj całe swoje życie poświęcili, jeden biznesowi i działalności politycznej, drugi tylko działalności politycznej i obaj wygrali <laughs> wybory. To jest ta przypadkowość według Niemców. No i super. Ja się cieszę, że taki sojusz anglosaski odradza się, bo to będzie bicz na imperializm niemiecki. Byle Polska odpowiednio oczywiście ustawiła się w tej konfiguracji. Plus jest taki, że teraz to Stany Zjednoczone, a nie kapryśna Wielka Brytania są liderem tego tworzącego się sojuszu. No i dobra wiadomość, okazuje się, że Polak urodzony po drugiej wojnie światowej może być przeproszony za kłamstwa dotyczące Holokaustu. Sąd Okręgowy w Warszawie wydał taki wyrok szesnastego czerwca roku dwa tysiące siedemnastego. Frankfurter Rundschau na serwisie internetowym sugerował współwinę za Holokaust Polaków. Dziennik twierdził, że zagłada Żydów nie była winą jedynie Niemiec. No, chcą się podzielić z nami oczywiście. Sprawę wytoczył pan Świrski z Reduty Dobrego Imienia. Dotąd sprawy zakładały osoby żyjące w czasie drugiej wojny światowej. Widać, że i młodsi Polacy mogą czuć się obrażeni i skutecznie dochodzić prawdy. Ciekawe, czy polski sąd będzie szanowany przez niemiecką gazetę. Zobaczymy. I tutaj, jak mówię, warto też do tej nieszczęsnej ustawy tak zwanej I P N-owskiej wrócić, no bo praktycznie postawić przed sądem można próbować dokładnie każdego, tylko jak nie ma umowy ekstradycyjnej albo ktoś jest za granicą, zadanie jest utrudnione. No ja przypomnę, że niejaki Gaweł, co to tam mnie o, o groźby karalne pozwał, czmychnął do Norwegii i jak ja mu teraz wytoczę proces o zniesławienie, bo mu pisał o mnie bzdury, no ciekaw jestem, czy się stawi przed sądem. No takie to są uroki sądzenia z zagranicą. Tak między nami mówiąc, bardzo się cieszę, że ta postać wyjechała z Polski, ponieważ mniej tego typu elementów w Polsce to jest dobra wiadomość. I jeszcze sprawy zagraniczne. Otóż Rosja odgrzewa stare przyjaźnie. Kuba ma być znów kluczowym partnerem w Ameryce. Minister spraw zagranicznych Rosji Ławrow spotkał się z kubańskim ministrem spraw zagranicznych Bruno Padillą i obiecał wspierać Hawanę politycznie, moralnie, wojskowo, intensyfikować handel, tak by Kuba stała się odporna na zagrożenia z zewnątrz. Ciekawe, jakie to zagrożenie i skąd płyną. No my doskonale wiemy, czym takie zagrożenia, zwłaszcza ze strony Stanów Zjednoczonych, zagrażają Kubańczykom, którzy jak najchętniej wszyscy przepłynęliby łódkami do Stanów Zjednoczonych. Krytykował też Ławrow yy, amerykańskie embargo na Kubę. Widzę, że Kubańczykom jeszcze mało biedy i zamordyzmu, szukają takich kumpli, którzy tylko kłopoty na głowę sprowadzą. No, spójrzmy na pobliską Wenezuelę. A w samej Rosji Aleksiej Nawalny, lider opozycji, został wczoraj zatrzymany, gdy poszedł po kwiaty dla żony. W sobotę w Moskwie dwadzieścia dwa tysiące osób domagało się wolnych wyborów lokalnych. Był to największy protest od siedmiu lat. Nawalny żądał na wiecu rejestracji list opozycyjnych kandydatów. No i tak Rosja się bardzo troszczy o Kubańczyków, a widać samym Rosjanom nawet minimum komfortu uczestnictwa w procedurach demokratycznych nie chce zagwarantować. No i teraz taka informacja z Chin. pięćdziesięcioczteroletnia Chinka adoptowała ponad setkę dzieci i została skazana na dwadzieścia lat więzienia. Li Yangxia uznała, uznana za winną oszustw, wymuszeń, zakłócania porządku publicznego, ma za, y, zapłacić grzywnę prawie czterysta tysięcy dolarów. Zajmowała się prowadzeniem sierocińca wraz z piętnastoma osobami, które też skazano. Li walczyła z przemytnikami i handlarzami dzieci. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego była właścicielką spółki górniczej, zarobiła duży, dużo pieniędzy, zbiła majątek i przeznaczała go na opiekę między innymi nad sierotami. Adoptowane dzieci oczywiście po wyroku trafiły do innych domów dziecka państwowych. No, zarzuca się jej wykorzystywanie dzieci do rozmaitych porachunków z innymi biznesmenami, na przykład do blokad przejazdów wywrotek. Jak tam było, tak było, ale zwróćcie Państwo uwagę na wymiar kar, dwadzieścia lat więzienia i czterysta tysięcy dolarów w warunkach Chin komunistycznych to jest suma tak zawrotna, że człowieka zniszczy. Nie bierze się pod uwagę jej tej działalności dobroczynnej, bo tym według władz komunistycznych najlepiej zajmuje się państwo. No dzisiaj gościmy w Polsce nową szefową Komisji Europejskiej. No to, że jest w zasadzie Warszawa jako jedna z pierwszych stolic odwiedzona, to jest, to jest oczywiście dla nas dobrze. Widać, że Polska, że Polska zaczyna się liczyć wbrew temu, co gada opozycja także w Unii Europejskiej, no bo oczywiście słusznie nowa pani szefowa, komisarz zasługuje swoje, otrzymała to stanowisko dzięki, dzięki eurodeputowanym z Polski i to taki był dokładnie, jak to się mówi, języczek uwagi. Ale czy będzie nam wdzięczna? Ja tam we wdzięczność w polityce zupełnie nie wierzę. Ona będzie tak długo wdzięczna, jak będziemy tę wdzięczność na tej pani próbowali wydusić. I ta wdzięczność może być wyduszona w jakiej postaci? Ja uważam, że tak czy inaczej to polski komisarz, nazwisko pana Szczerskiego tutaj się pojawia, myślę, że powinien zająć dość istotne stanowisko, na przykład do spraw energetyki albo spraw zagranicznych. Wątpię, żeby sprawy zagraniczne oddali Polsce, ale sprawy energetyki myślę, że powinniśmy twardo, twardo sobie tutaj obstalowywać i trwać na stanowisku, że to nam się należy, biorąc pod uwagę, że Polska nie realizuje z Rosją żadnych strategicznych inwestycji na tym odcinku. Co będzie, zobaczymy. Ja tam mówię, nie wierzę we wdzięczność w polityce, ale należy o swoje się twardo upominać i, że tak powiem, <laughs> skoro mamy do czynienia z kobietą, no to też warto ją traktować też inaczej niż panią Merkel, no bo trudno było pani Merkel tutaj patrzeć głęboko w oczy, obsypywać kwiatami i tak dalej. No, pamiętają państwo, że, że Putin na powitanie kiedyś pani kanclerz wyszedł z psem, a ta pani bardzo się psów boi, także myślę, że nową panią y, premier Europy warto jakimiś tam gestami sobie zjednać. No, y, tak czy inaczej to widzimy, że Polska jest w grze. Przykry, przykry był incydent dzisiaj z panią Kempą. No tam oczywiście jako eurodeputowana została prawie że napadnięta w stolicy europejskiej demokracji pod hotelem. Jej kierowca został poturbowany przez jakichś trzech, jak to mówią, dobrze zbudowanych brunetów, czyli pewnie Arabusów. No i też warto pamiętać, że pani Kempa odpowiedzialna była za pomoc humanitarną dla niedoszłych uchodźców tam na miejscu, z którego czmychnąć nie zdołali, a tutaj taka a, czarna niewdzięczność. Przejdę teraz do kalendarium.
dwudziesty piąty dzień lipca, o, lipiec się kończy. W tysiąc pięćset dziesiątym roku Florian Ungler założył w Krakowie pierwszą w Polsce drukarnię drukującą książki w języku polskim. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym potop szwedzki w Ujściu polskie pospolite ruszenie skapitulowało przed Szwedami. W tysiąc dziewięćset osiemnastym na wiecu ludności spisko-orawskiej w Zakopanem uchwalono przyłączenie Orawy i Spiszu do Polski. Przemawiał wówczas Żeromski i agitował właśnie za takim rozwiązaniem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym w ośrodku wywiadowczym w Pyrach pod Warszawą polski wywiad przekazał przedstawicielom wywiadu brytyjskiego i francuskiego rezultaty prac nad złamaniem szyfru Enigmy. A w dwa tysiące czternastym Sejm Polski przyjął ustawę powołującą do życia Polską Agencję Kosmiczną. Ja mam tutaj mieszane y, odczucia co do sensowności tej inicjatywy. No, zobaczymy. Świat. W tysiąc dziewięćset piątym Japonia ogłosiła Koreę swym protektoratem. W tysiąc dziewięćset siedemnastym holenderska tancerka Mata Hari została skazana przez francuski Trybunał Wojskowy na śmierć za szpiegostwo na rzecz Niemiec. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Belgia i Luksemburg zawarły układ o utworzeniu Unii Gospodarczej i Monetarnej. No, dwudziesty pierwszy rok, grubo przed e, Wspólnotą Europejską. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim Polska i Związek Radziecki zawarły w Moskwie pakt o nieagresji. Zawieranie z Rosjanami jakichkolwiek paktów jest oczywiście idiotyzmem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim został obalony i aresztowany premier Włoch Benito Mussolini. Jego następca, marszałek Badoglio, sformował rząd bez faszystowskich ministrów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym prezydent Richard Nixon zaprezentował na wyspie Guam swoją doktrynę, w której stwierdził, że Stany Zjednoczone nie mogą ponosić wyłącznej odpowiedzialności politycznej i finansowej za obronę swoich sojuszników. No tak dokładnie też Trump postępuje. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym urodziła się Brytyjka Louise Brown, pierwsze dziecko z zapłodnienia in vitro. W dwa tysiące szóstym ostatnie wojska japońskie powróciły do kraju z Iraku, kończąc swoją największą misję zagraniczną od czasów zakończenia drugiej wojny światowej. A w roku dwa tysiące jedenastym parlament Malty jako ostatni w Europie przyjął ustawę legalizującą rozwody. Urodzili się w roku tysiąc dziewięćset ósmym Stanisław Kasznica, działacz konspiracyjny, komendant Narodowych Sił Zbrojnych. Był synem profesora i dwukrotnego rektora Uniwersytetu Poznańskiego. Ojciec był także senatorem w czasach drugiej Rzeczypospolitej, w czasach carskich więziony na Pawiaku. Stanisław Kasznica przed wojną działał w obozie Wielkiej Polski, w O N R-ze, brał udział w kampanii wrześniowej, w armii generała Kutrzeby brał udział w bitwie nad Bzurą, następnie bronił Warszawy. W czasie okupacji był w Narodowych Siłach Zbrojnych, walczył w Powstaniu Warszawskim. Po czterdziestym piątym został komendantem głównym N S Z. W czterdziestym siódmym aresztowany przez bezpiekę, torturowany, skazany na czterokrotną karę śmierci. Wyrok wykonano dwunastego maja czterdziestego ósmego w więzieniu mokotowskim. Ciała nie wydano rodzinie. Jak pan myśli, czy w niedzielę w Białymstoku dojdzie do lewackiej prowokacji? No do lewackiej prowokacji dojdzie. Tylko kwestia, czy mieszkańcy Białegostoku wyczują, o co im chodzi i czy tę sprawę oleją, co z-, zalecam. Uważam, że nikt nie powinien tam pojawiać się w pobliżu. Ta cała manifestacja potrwa pewnie z godzinkę. Ja apeluję do wszystkich mieszkańców Białegostoku, którzy dobrze Polsce życzą. Zostańcie w tym czasie w domu albo bądźcie zupełnie gdzie indziej niż ta manifestacja. Niech przemawiają sami do siebie. Broń Boże, nie można dopuścić do, do tego, o co im chodzi, czyli byli tam wygwizdywani, żeby kontrmanifestacje, żeby znowu świat się ucieszył z tego, jaka Polska jest nietolerancyjna. To jest mój apel i prosiłbym, żeby wziąć to poważnie pod uwagę. Dlaczego takie manifestacje odbywają się na przykład w Białymstoku? Bo tam jest duży potencjał patriotyczny i wiedzą, że łatwo jest rzucić tę iskrę na beczkę prochu. O to im chodzi. Nie dajcie się prowokować. Czy w każdy poniedziałek będzie pan u redaktora Rachonia? Świetny program, na luzie, ale merytorycznie gratulacje. No <laughs> tak, tak. Wszystko na to wskazuje. Jak pan skomentuje ataki na kierowców naszych europosłów? No tu nie mamy, nie mamy szczegółów, czy oni wiedzieli, kogo atakują, no bo to jest świeża informacja. Pani Kempa też przed chwilą się wypowiadała w tym duchu, że w zasadzie nie ma powodów przypuszczać, że to był atak na nią, bo to był atak na samochód i na kierowcę. Zresztą ci dżentelmeni trzej, którzy tam, mam nadzieję, będą schwytani, to okamerowany teren, poruszali się też samochodem, też próbowali zaatakować zupełnie inny samochód, no ale moi drodzy, jak czwarta Rzesza, to czwarta Rzesza. Żaden przyzwoity człowiek nie może czuć się bezpieczny w czwartej Rzeszy, tak jak to było i w trzeciej Rzeszy. Mamy jeszcze coś. O, chciałem złożyć też najlepsze życzenia urodzinowe Danielowi. Pozdrawiam cię.
Ale widzę, że nie ma więcej pytań na dzisiaj, bo jak mówię, żadnych nowinek nie mamy z kraju i ze świata. Jutro program później, czyli o godzinie dwudziestej pierwszej. Wcześniej proszę sobie posłuchać pana Targalskiego w telewizji Republika o godzinie dwudziestej trzydzieści? trzydzieści. To wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że jutro da się wyłuskać z tego nadmiaru rozmaitych informacji jakieś ciekawe wątki, z którymi się, którymi się chętnie z wami podzielę. Dobrej nocy, czołem Wielkiej Polsce.